Dzień dobry. W ostatnim filmie mówiliśmy sobie o niebezpiecznych konserwantach, alkoholu i również formaldehydach. Dzisiaj chciałabym kontynuować tą listę szkodliwych składników, które znajdują się w kosmetykach. Zaczniemy od pegów. Pegi w kosmetykach mają za zadanie rozpuszczać oraz również zwiększać lepkość naszego produktu. Niestety do ich produkcji stosuje się dioksany i również tlenek etylu, który jest rakotwórczy i osłabia naszą ochronną barierę skóry. Następnym składnikiem są ftalany. Zostały już zakazane w kosmetykach dla dzieci, natomiast mogą się jeszcze znajdować w kosmetykach dla dorosłych. Między innymi w lakierach do paznokci, w lakierach do włosów, ale również w balsamach. Niestety bardzo szybko przenikają przez naszą skórę, powodując różne zaburzenia zdrowotne. Kolejnym składnikiem jest glikol propylenowy. Tak jak parafina, jest to pochodna ropy naftowej. Jego zadaniem w kosmetyku jest zwiększanie przenikania substancji aktywnych i niestety może wykazywać działanie podrażniające. Mam nadzieję, że oba te filmy będą dla Was przydatne. Pamiętajcie, że taką listę składników szkodzących możecie znaleźć u nas w sklepie, która będzie Wam służyć przy następnych zakupach kosmetycznych. Zapraszamy!